What the? Isn't this the Wong Clan uniform? Hey, can you hear me? Hey, hey, hey.
Pierwszą rzeczą, jaka mnie w tej grze spotyka, jest oczywiście spotkanie z jakąś kobietą o azjatyckiej urodzie, gdzie oczywiście w mojej sypialni i prawdopodobnie moja postać jest naga, ze względu na to, że jedyna opcja dialogowa, jaka tutaj jest, pyta się tej pani, gdzie jest mój strój. Witajcie kochani, jestem Disowskyy, witam was w Blade and Soul, koreańskiej grze MMORPG. Wiem, że MMORPG są na tym kanale olbrzymią rzadkością, ale dzisiaj zrobiłem wyjątek dla tej azjatyckiej produkcji, ze względu na to, że twórcy, czyli NCSoft, dało mi kilka kodów, każdy warty po 70 euro. Mówię kilka, bo nie wiadomo, ile ich będzie w ostateczności, bo to zależnie jest od tego, ilu z was będzie chciało te kody wygrać. Żeby je wygrać, wystarczy napisać w komentarzach najśmieszniejszy suchar, który rozśmieszy Janka. Nie będę robił losowania, bo losowania są denne i rzadko kiedy można potwierdzić ich rzetelność, a rozśmieszenie Janka, myślę, będzie dla was bardzo trudne, dlatego życzę wam powodzenia. Mam nadzieję, że będzie dużo uczestników, żeby było jeszcze więcej kodów do rozdania, a wyniki później będą oczywiście na moim fanpage'u. I postanowiłem, że dzisiaj zagramy sobie w taki sposób, że przejdziemy tutorial, który jest takim wstępem zarówno fabularnym, jak i pomagającym oswoić się z mechanizmem gry, który jest chyba standardowy. A następnym razem, jeżeli będzie dużo łap w górę i będziecie chętni, to zagramy sobie na arenie jakiegoś duela w następnym odcinku, ponieważ ja akurat w MMORPG bardziej celuję w tryb PvP, czyli gracz na gracz, aniżeli na walkę z środowiskiem gry czy przechodzeniem fabuły, bo mnie rzadko kiedy fabuła w MMORPG interesuje, chyba raz mnie zainteresowała tylko i wyłącznie w Star Warsach, ale tutaj...
Why are you asking me? I think your uniform is the one on the dresser.
Ale chyba azjatyckie gry mają w większości, no tak jak mówiłem, moja postać jest naga w samych bokserach, tutaj biega i oczywiście tutaj zawsze w azjatyckich grach jest taka rzecz, jedna stała rzecz. Możecie być super błyszczącą kobietą niczym z Barbie, albo możecie być tylko i wyłącznie pięknym chłopcem wyciętym prosto z K-popu, którym dano miecz, zbroję i wygląda właśnie, jakby miał puścić jakiegoś kloca. Ja oczywiście zauważyłem, że jest możliwość... O! 50 groszy znalazł, albo 50 jenów, nie wiem, jaka jest waluta w Korei, nieważne. Ja postanowiłem zrobić sobie takiego oto goryla, który nie mieścił mi się nawet na loading screenie, bo mu głowę odcięło, więc do teraz nie wiedziałem, jaką ma głowę, ale już wiemy, że wygląda bardzo majestatycznie. Weźmy ze sobą ten nasz strój, który tutaj jest, bo ja już chcę stąd wyjść. Jesteśmy oczywiście w miejscu, którego pochodzenia nie znam. Widzieliście po intro, że zostaliśmy znalezieni w morzu przez jakiegoś prawdopodobnie rybaka i teraz będziemy się dowiadywali, co takiego dziwnego się tutaj wydarzyło, ze względu na to, że tu pewnie nawiązała się...
Let's go make sure Gilhong is up. He's... Cricket, hello? You're still not awake? Well, if you...
Otwórz te drzwi! Dziękuję bardzo. No, powiem wam szczerze, że grafika nawet jest spoko w takich grach jak ta. Nie mam nic, nie mam żadnych zastrzeżeń. Zawsze od razu zaczynam krytykę grafiki w MMORPG. No, jedynie co to mogę mieć małe, małe co jest do powiedzenia na temat ruchów tej pani, no ale myślę, że takie rzeczy da się przeżyć. To są takie azjatyckie zboczenia, które u nich są normalką, a u nas może nie do końca. Co to do cholery jasnej jest? Myślałem, że to jakiś gracz, a to jest kuźwa jakaś chodząca mysz, nie, to jest chomik. To jest chomik, cholera, spadamy stąd. Nie no, muszę z nimi chyba pogadać.
The sun.
Wiecie co, miniemy troszkę ścieżkę dialogową, tą początkową. Tak, czyli teraz ja musiałem ich wszystkich iść pobudzić. Spoko, spoko. Jestem dużą nianią, której zadaniem jest budzić uczniów szkoły kung fu, bo to jest chyba szkoła kung fu. Z tego co widziałem po zarysie fabularnym. Aha, ja myślałem, że mogę być ogromnym człowiekiem, ale biorąc pod uwagę taki on jest duży, to mu pewnie widać same spodnie na loading screenie. O, piesio! Jeszcze tak pomerdał do mnie. Myślałem, że to będzie taki pieseł, jak typowy azjatycki pies.
You overslept, Cricket. I won't
O.
Have any students slacking on my watch.
Zaspałem.
Master has called a meeting outside his quarters.
No to idziemy poznać podstawy walki? Nie, jeszcze chyba nie. Jeszcze idziemy w jakieś inne miejsce. Mam nadzieję, że tam nie będzie miliona przeciwników po drodze. A on się chyba z tego japońskiego horroru urwał.
The clouds are rolling in.
Lusong!
Hmm?
Brother Lusong! What are you doing here? Everyone's waiting.
<laughs> Yes, I was about to head down. Oh, a little cricket is up early today.
Huh, with my help, I might add. Huh?
Hmm? What's the matter?
Over there!
Na mnie wskazuje.
Maybe not. But there was a woman in white in the sky.
<laughs> Still half asleep, huh? <laughs>
No, she was there. I swear.
Wiecie co, teraz się trochę wewnątrz siebie uśmiałem, bo raz w życiu przyszło mi obejrzeć japońską dramę, ze względu na to, że <laughs> moja znajoma jest fanką tych dram i raz musiałem niestety obejrzeć je w całości. Jeden raz w życiu i to był ostatni raz w życiu. I powiem wam tyle. Strasznie mi to <laughs> aktorstwo to przypomina.
The bird that greets the rising, it means those.
<laughs> Dlatego, jeżeli obejrzeliście kiedyś japońską dramę, no to z pewnością, znaczy japońską, nie wiem czy w Korei też są podobne, na 100% są podobne, to z pewnością wiecie, jaki ból we wnętrzu siebie w tym momencie przeżyłem. <laughs> Ona się teleportuje z miejsca na miejsce, weź zostaw mnie, nie chcę się z tobą ścigać. O! Spoko. Teraz jestem majestatycznym ptakiem, który lata. Czuję w sobie moc. Jeszcze prawie bym spadł poza mapę. <laughs> Przez to, że tak zająłem się lataniem i wypadaniem poza mapę, no to prawie ominąłem punkt zboru nasz. I to kolejny chomik? <laughs> To jest Mistrz Yoda wersja koreańska.
Everyone is here? Good.
Co jest naszym celem teraz? Aha, nic. Musimy jeszcze raz z nim pogadać.
Everyone is here? Everyone is here? Everyone is... Law. I do not take the...
Aha, no okej. Czyli trzeba czasami niestety porozmawiać dłużej z NPC-tami, żeby odblokować resztę. Mam nadzieję, że nie muszę gadać z tym psem. O, nie muszę, wyjątkowo, ale no w sumie
You've been with us a while now, yes?
do psa mu daleko nie brakuje.
I think it's time for you to progress in your training. Take that book from the bookshelf.
To jest chyba nasze drzewko umiejętności, które będziemy rozwijali w trakcie gry. Wolę jednak taki styl drzewka umiejętności, wtedy troszkę więcej tego można dostrzec.
Jeżeli wasza dziewczyna gra bez myszki w World of Warcraft, to zastanówcie się nad waszym związkiem. Widzę, że w tej grze akurat tylu umiejętności co w WoWie nie ma. Także tutaj jeszcze myszki będę używał.
I am entrusting this book to you. It may not seem to be. I am in.
A.
Young Muck is an
Musimy cały dialog przejść, żeby dostać questa, no ale okej. Teraz naszym celem jest dojście do Duel Hall, czyli znając życie będziemy teraz poznawali tajniki walki. Mamy w ogóle jakąś broń? Nie, nie mamy. Pewnie dostaniemy zaraz jakąś broń. Ja tutaj się naprawdę dziwnie czuję, latając bez skrzydeł. I naszym przeciwnikiem będą manekiny, które chodzą. No okej, lepsze to niż manekiny, które nic nie robią.
Well?
Naprawdę dziwnie mi się na niego patrzy.
Here.
You must equip a weapon.
Musimy mieć broń, żeby walczyć. No, ja mogę walczyć siłą mojej woli albo patrzeć po prostu na tą cizię obok nas. Dobra, ominąłem całkowicie to, co mi kazał zrobić. Zobaczymy, czy to jest wystarczająco intuicyjne do takich lebiot umysłowych jak ja. Okej, czyli... A to w sumie jak w Diablo jest trochę, bo w Diablo też musimy lewym przyciskiem myszy zbierać na przykład w Demon Hunterze moc, którą później możemy zużyć na nasz specjalny atak. Czyli źle nie ma. Aha, jeszcze mamy dodatkową umiejętność na tabulatorze. Akurat mi mikrofon zasłonił. No i co? No to ja mogę sobie teraz tak chodzić pomiędzy nimi i mieć wszystko
It looks like you've received a letter.
gdzieś.
I'd better read it. See the quest log on the right side of the screen?
Dostałem... O, przynajmniej skróty klawiszowe się zgadzają.
Move your cursor over.
A, na pewno to przeczytam. Na szczęście jest tłumaczenie angielskie na dole i z tego co widzę, to muszę iść do miejsca, które nazywa się Proving Grounds, czyli pewnie to będzie jakieś miejsce testu.
Have you been summoned to the Proving Grounds?
Wow. Dostałem coś? Nie, jakiś ptak chyba na mnie nasrał tu po prostu. Okej, porozmawiamy z nim i chodźmy
You've done if you are to be a trainer.
dalej. Jep, mam skrzydła! Jednak latanie nie jest tutaj najlepszą rzeczą, bo chyba jest troszkę za wolne. Mamy kawałek do przejścia tam, z tego co widzę. Ale... Okej, ty sobie biegaj, ja sobie polatam za ten czas. A. Masz mnie gdzieś, sensei. I mamy pokazać, że jesteśmy wartościowymi wojownikami, walcząc z chodzącymi kukłami. Droga Yin Yang mówi, że nie można jej doceniać przeciwnika, bo skończymy jak Francuzi z meczu z Polakami w ręczną. Okej, moi przeciwnicy Nie są pierwszej, jakby to powiedzieć, klasy. Mogę się z nimi chyba zaprzyjaźnić. Może zaraz się okazać, że niepotrzebnie ich atakuję, bo i tak zaraz przyjdzie jakiś gigantyczny boss, który mnie zniszczy na hita. Wow! Co? Ja tu chyba wywołałem kogoś tutaj niepotrzebnie. Odejdź! Ile on ma życia? 7199, ja mam 348. Szansa na to, że zadam mu krytyka za 7000. Odrodzenie się, naciśnij 6, albo odzyskaj swoje życie, no spoko. Ty byłeś wybranym. Byłem wybrany, no ale co? To typ, co miał 7200 HP, od razu przyszedł mnie rozwalić, a ty co?
Master Hong must have faith in you. Take time to reflect and come back.
Aha. Czyli przyszedłem tutaj pokazać, że jestem zajebisty, a okazało się, że nie jestem zajebisty. Fabuła nie jest taka sama jak w anime, że nagle przychodzi koleś, który jest super słaby i nagle jest super silny. Mogę stąd wyjść? Dziękuję. Kolorystyka się zmieniła, już jest wieczór i oczywiście zaczęła się impreza beze mnie. Ja im oczywiście nie mogę pomóc. Pani chomik z nimi już walczy, bo to będzie wiewiórka. Chomik jest tam. Chomik jest gdzieś tam pewnie. Dobra, więc naszym celem będzie teraz odnaleźć pewnie naszego mistrza. Powróć do szkoły. Okej. O nie, martwe zwierzaki! Jak mogliście psa zabić? Człowiek!
Soyen.
Ty, mam cię w dupie, ale dlaczego psa zabili? Oczywiście zasada, która mówi, im mniej zbroja zakrywa, tym jest lepsza, działa również w Korei.
It's yourself you should worry about.
I'll kill you!
Widzisz, koleżanko, mogłaś założyć stringi i byś na pewno wygrała. Tej kobiecie widać pół dupy i ona ma to gdzieś, że dostałaby strzał w to miejsce, to by już szybko nie przeżyła.
Cricket. Run. Now.
Nie mogę uciec! Sensei! Nie opuszczaj mnie! Albo dobra, mogę jednak uciec. Przemyślałem sprawę.
What?
Czemu jej było widać majtki? Myślałem, że panty shots są tylko popularne w Japonii, a tutaj widzę, że jednak Korea od Japonii nie różni się tak bardzo.
Where's the sword hung?
Jinsoyun, I saw you die.
And yet here I stand, old man. Yura, Gobong.
I chyba nadszedł czas na to, abym wkroczył do akcji. Gdzie jest mój wielki topór? <laughs> Aha. Czy jednak nie atakują mnie w ilościach miliona na jednego i jak w standardowych filmach będą podchodzili pojedynczo bądź podwójnie. Trochę się jak Garen czuję, brakuje mi tylko gigantycznego miecza, ale myślę, że topór też zda a tutaj swój test. Nie wiem, czemu się męczę podczas walki z kimś, kto nawet mi nie zadaje damage'a. No i chomik zdechł.
Lusung, you betrayed us.
You disappoint me, Master. Is this the true power of Hongmoon? Maybe the poison I put in your daily medicine wasn't even necessary.
Poison in my medicine? But why?
To get the Hongmoon's secret techniques. Though, with the school's performance today, I wonder why I ever bothered. Feeling weak, Master? I should have just taken the secret scrolls from you. <laughs>
Stand aside. The Twilight's Edge.
Finally revealing your true strength. As I thought, your power has not waned, Hong, but mine has grown beyond measure. So your clan ends here. Or will you save it? It's up to you. At long last.
Now, let my pupil go. <coughs> You must survive.
A promise is a promise.
Should I go and finish the job?
Don't bother. No one survives the Black Rose. Wake up. Please. You are our last hope. Please stop her. Stop Jinsoyun.
Hey, wake up. Wake up. Can you hear me? Hey, wake up.
Wake!
Mam małe déjà vu. Znowu <laughs> zaczynamy w sypialni z jakąś kobietą, no przecież to jest nienormalne.
Do. He's right outside.
Strażnicy bambusa. Ty mała. <laughs> Dobra, wiecie co? To koniec na dzisiaj. Jeżeli wam się gra spodobała, to chętnie nagram dla was jeszcze arenę PvP, bo jak znacie pewnie dobrze gry MMO, to pewnie dobrze wiecie, że teraz przyszedł czas na nic innego jak ekspienie. What? No. I nagle się okazuje, że 99% postaci to kobiety. Dlatego ja was zaraz żegnam, pozostań jako razem gra oczywiście las Disowskyy i może zobaczymy się na arenie PvP, dlatego do zobaczenia i cześć!